A nie, nie wiecie, po co możeśmy to musieli przywieźć dzisiaj?
No nie wiem, ksiądz dzwonił po coś.
No właśnie, on ciągle coś chce. A może lody?
A może pizza?
A może frytki z lodami?
A Łukasz, co obstawiasz, lody?
E, lody o smaku pizzy z frytkami.
Ale mieszanka.
Ej, to jest dobry pomysł.
Jakie lody, jakie frytki, słuchajcie. Może później, ale sprawa jest taka, proboszcz prosił.
Jak dużo później?
<laughs>
Się zobaczy, to zależy, bo mam dla was zadanie. Proboszcz prosił, aby żebyście pomogli przygotować parafialny festyn. Co wy na to?
Dobra, to ja zaśpiewam coś.
Super.
Ja mogę zatańczyć.
Elegancko.
Ale nie, ale czemu? Ja też chcę tańczyć i śpiewać.
No właśnie.
Łukasz, ty też chcesz tańczyć i śpiewać, prawda? No to one zawsze to wszystko to, co najlepsze. A ja przecież super śpiewam i Łukasz śpiewa dobrze.
No.
Na pewno jest jeszcze wiele ważnych zadań, które możecie zrobić.
Ale chcemy śpiewać, chcemy śpiewać,
My śpiewać!
No
chcemy
Chcemy
dobrze, no
śpiewać.
śpiewać!
dobrze, dobrze, dam wam szansę. Spróbujemy.
Słuchajcie, już wiem, co zaśpiewamy na festynie. Zaśpiewamy Błogosławieni Miłosierni.
Łatwe.
Dobra, no w sumie może być, no dobra, bo my to znamy, to to śpiewamy bez tak.
Dobra. Okej, to trzy, cztery.
Śpiewamy. Błogosławieni
Błogosławieni miłosierni, hej, albowiem oni miłosierni.
Nie! Chwila, ale to, to nie tak.
miłosierni, albowiem oni mi...
Stop, stop, stop!
Jeszcze się nie rozkręciłem.
Ale, bo to nie tak.
Znowu się rządzi, widzisz to?
No.
Jak zawsze, no normalnie woda sodowa do głowy uderzyła.
Nie o to chodzi. Na festynie to musi być zaśpiewane pięknie.
A jak było?
No, a nie było pięknie? Było pięknie.
No, myślę, że musicie jeszcze trochę poćwiczyć.
Julka, było pięknie?
Tak, było pięknie.
No, tylko tobie się nie podoba. Jeszcze jakiś układ choreograficzny.
No, jak chcecie tańczyć, to Julka tańczy. Tutaj śpiewamy, więc skupcie się, dobra?
Dobra.
Zaśpiewam wam kawałek, a wy powtórzycie. Dobra. Błogosławieni, miłosierni. Okej?
To przecież tak było.
No, nie do końca. Postarajcie się trochę bardziej i skupcie się, jak śpiewacie. Okej, trzy, cztery.
Błogosławieni miłosierni
Błogosławieni
Halo,
miłosierni.
stop!
albowiem...
Halo, ała, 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 ała,
Albo przerywa nam ksiądz próbę.
To się księdzu stało?
ała. Uderzyłem się w głowę. Słuchajcie, yy, mam na, inne zadanie dla was.
Ha.
Tu są takie ławki, trzeba je tylko porozkładać.
No ale ławki...
Ale co ławki? No jak to muzycy mają rozkładać ławki?
To będzie do, wspaniały, dobry uczynek dla ludzi, którzy tu przyjdą.
Ale my śpiewać będziemy.
To już jest dobrze, tak? Tak jak śpiewamy, to już wystarczy.
Mm, proponuję ławki. No ewentualnie, jak chcecie, to sprawdźcie jeszcze u Julki.
Dobra, chodź, idziemy do Julki.
Ale co mamy sprawdzić u Julki?
Te wasze tańce.
I pokażemy, Łukasz, teraz, tak? Że potrafimy tańczyć.
No.
Udowodnimy tej Karolinie i temu księdzu, że jesteśmy super artystami, a nie, że tam do ławek tylko i do ławek.
No. W tej twojej grupie to tak tańczyć nie umieją.
Dawaj, Julka!
No dobra, no to będziemy tańczyć skrzypka. Nauczę was teraz szybko. Robicie przód, przód, tył, tył, bok, przód, bok, tył i obracacie się i w drugą stronę i tak. No, dacie radę, to do muzyki.
Tylko jak mam osiołki, to tak nie słychać klaśnięcia, ale to nie szkodzi.
No, to będzie słychać od nas.
Reszta była dobrze, nie?
No, zobaczymy.
A którą nogą?
Prawą, a później drugą. Ale najpierw prawą.
A obrót jeszcze był. A to nie było już to przejście tu?
No, czekaj, teraz prawa, prawa, tył, tył, bok.
I, a tył, tak? Tył?
I teraz prawa, przód, przód, tył, tył, bok, przód, bok, tył. Przód, przód, tył, tył, bok, przód, bok, tył.
Bo się zmęczyłam już tył, tak? Długie?
Znowu się do muzyki.
Wyłączcie muzykę, stop!
A to...
Muzyka, stop!
Stop! Stop!
Łukasz to zrobi.
Przerwa! Nie, nie, nie! Wy nie możecie tańczyć! To jest niebezpieczne! Mam dla was zadanie. Idźcie do kuchni.
Ale jak, bo to, to wszystko przez wina jest podłogi, bo proboszcz zobacz, co wyproterował.
Do kuchni!
Ale co do kuchni?
Ja was proszę do kuchni. Tam też są bardzo ważne zadania dla was.
Ale przecież było super, no. Jurka, było fajnie, nie?
No, tak prawie weszło.
Ja nie pójdę do kuchni, do żadnej kuchni. Łukasz, ty chcesz do kuchni?
Ksiądz ma rację w sumie.
Ale to ja chociaż, ja wiem, to ja w takim razie powiem kazanie odpustowe.
Słucham?
Kazanie odpustowe. Ja dużo takich różnych tych mądrości mogę powiedzieć właśnie o opatrzności, tak? Opatrzności właśnie. Na przykład, że wczoraj opacznie ktoś zrozumiał moje słowa. O, dobry to będzie początek kazania? W ogóle zawsze wszyscy opacznie rozumieją moje słowa. Będzie super o opatrzności, tak?
No ale kazanie musi powiedzieć ksiądz.
A jakbym sutannę założyła? Okulary mam takie podobne.
Nie, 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 już po tej os- ostatniej, ostatniej akcji to wystarczy, wystarczy, wystarczy.
Ja myślę, że, że to by było super kazanie właśnie.
Proponuję kuchnię. Łukasz, Łukasz, idziemy, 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 idziemy do
Ja, ja różne takie,
Idziemy, idziemy do
kuchni.
różne takie
kuchni.
Zapraszam cię, przyjdź do kuchni.
mądrości znam w ogóle. Właśnie mogę o, że lepiej przejść o słowie przez ucho wielbłądzie.
Ja się, nie to nie, to ja w ogóle idę, sobie róbcie sami ten festyn i w ogóle wszystko.
Drogie dzieci, dziś powiem wam rzecz zaskakującą. Pan Bóg bardzo kocha osiołki i je wybrał. W Piśmie Świętym występują one bardzo często, ale wykonują proste czynności. Niosą kogoś, jakieś rzeczy przewożą. I Pan Bóg chciał o nich powiedzieć. Co Pan Bóg chciał powiedzieć? Że nie tylko liczy się to, jak ktoś dokonuje, jak składa, dokonuje jakąś ofiarę, jakieś, dokonuje jakichś wielkich rzeczy, ale liczy się także proste, codzienne dobro. Spójrzcie tutaj na naszą dzisiejszą scenkę. Ala chciała błyszczeć, chciała błyszczeć. Tak jak Julka, która faktycznie pięknie tańczyła, jak Karolina, która cudownie na scenie śpiewała i ludzie się cieszą. Ale potrzeba także takich osób, które tak w cichości wykonają szereg rozmaitych zadań, właśnie przygotują te ławki, krzesła, posprzątają, przyniosą jakieś kartony, pomogą w kuchni. I Łukasz poszedł, zrobił taką rzecz, może o której nikt nie wiedział, ale dzięki temu, yy, można powiedzieć, uszczęśliwił wielu ludzi. I Pan Bóg to ceni. Pan Bóg ceni nie tylko takie wielkie dzieła, jak ktoś jest gwiazdą i aktorem, piosenkarzem, tancerzem, yy, ale Pan Bóg czyni, Pan Bóg ceni to, jak ktoś wykonuje proste, codzienne, drobne rzeczy na co dzień, gesty. Dlatego wspomina o osiołkach w Piśmie Świętym, które właśnie takie malutkie, proste rzeczy wykonują, abyśmy o tym pamiętali.